Siema, z tej strony Chomik i witam was w odcinku, gdzie opowiem wam, co wprowadziliśmy oraz co zmieniliśmy na serwerze Survival. Ok, a więc główną zmianą jest komenda ukośnik sklep, gdzie postanowiliśmy pozbyć się typowego kupowania rang przez stronę i stwierdziliśmy, że lepiej będzie, jeśli zrobimy tylko na stronie monety, żebyście mogli kupować tylko monety, a rangi możecie kupować na samym serwerze. Tak jak widzicie, macie rangę VIP na edycję za 1500, czyli taka sama cena, rangę MVP za 2500, czyli taka sama cena, jak kupujecie monety, to płacicie taką samą dosłownie cenę, jakbyście płacili normalnymi pieniędzmi, a nie monetami. Oraz macie dwa rodzaje sponsorów. Sponsor na edycję, wiadomo, to się powinno się nazywać na sezon, ale u nas edycje trwają po 5-6 miesięcy, więc spokojnie. Macie za 6,5 tysiąca oraz rangę sponsor plus, którą macie za 20 tysięcy i ta ranga jest na zawsze. Tak jak już mówiłem, zmieniliśmy sklep i tutaj macie sklep rangi, tutaj macie sklep główny, tylko że on jeszcze nie jest zrobiony, więc nie pokażę wam go. Oraz macie sklep tylko dla premium, do którego dostęp mają tylko sponsorzy oraz sponsorzy plus, czyli tak naprawdę macie tam sklep, gdzie możecie sprzedawać przedmioty i kupywać przedmioty o nieco lepszych cenach, ale wiadomo, jeśli za coś płacicie, to po prostu musicie dostać coś w zamian. Jak widzicie, na serwerze mamy już jednego sponsora plus, za co dziękujemy. I co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, taki szybki odcinek, cześć!